Kłaniam się Państwu pięknie. Dzisiaj właśnie rozpoczynam czytanie fragmentów swojej książki Dziedzicząc miłość, część pierwsza, Mały człowiek w czasie Wielkiej Wojny. I ponieważ inicjatywa czytania tej książki poprzez YouTube'a wypłynęła od mojej przyjaciółki, pani Renaty Dziwońskiej, która jest administratorem mojej strony Dziedzicząc Miłość na Facebooku, jak to się mówi potocznie, mojego fanpage'u, i to ona zainicjowała czytanie tej książki. Fragmenty z tej książki będziemy czytać oboje. Powiedzmy, ja będę się starał, żeby nie dublować tego, co czytała Renata, a ona również tego, co ewentualnie czytałem i co będę czytał ja. Ciekawym może być w tym właśnie zderzenie się dwóch rodzajów interpretacji tej książki. Inna będzie moja jako autora, natomiast inna Renatki jako przedstawiciela, że tak powiem, czytelnictwa, prawda, czytelników i czytelniczek tej książki. Może to być bardzo ciekawe. Postaramy się, żeby tak było, a oboje mamy na celu przybliżenie tej książki szerokim rzeszom yy, naszych czytelników i nie tylko, przede wszystkim w pierwszym rzędzie yy, bywalcom internetu, że tak powiem w szerszym tego słowa znaczeniu, co spopularyzuje z pewnością tę książkę, która zdaniem jednej z czytelniczek, która do mnie napisała na priv, mianowicie z takim zapytaniem, gdzie ma się zwrócić, aby ta książka była yy, polecana jako lektura obowiązkowa, przynajmniej w szkole podstawowej. <laughs> No cóż, droga pani, odpisałem, bardzo dziękuję za tę opinię, ale to jest raczej <laughs> apel do czytelników, aniż do mnie. Na, na tym kończąc, yy, rozpoczynam czytanie i myślę, że nie będę tutaj wyszukiwał fragmentów, a zacznę od wstępu, prawda, żeby Państwu przybliżyć tło, prawda, samej tło powstawania tej powieści, bo to ma jakieś tutaj moim zdaniem bardzo duże znaczenie. Opowieść niniejsza, której początki sięgają lat dwudziestych i trzydziestych ubiegłego stulecia, to prawdziwa, pisana przez życie historia osieroconego w wieku siedmiu lat chłopca. Ponieważ stanowi mo- ona moją autobiografię i w jakiejś mierze dotyka żyjących jeszcze uczestników opisywanych przeze mnie wydarzeń, zmieniłem ich imiona i nazwiska oraz nazwy miejsc, mniejszych miejscowości, w których wszyscy się znają i wszystko, a nawet więcej niż wszystko o sobie wiedzą. Dla nieznającego mnie czytelnika nie ma to żadnego znaczenia. Zaś czytelnik mi znajomy, jeśli nawet się przypadkowo w zbieżnych okolicznościach w tej książce odnajdzie, jeśli ujrzy w którymś z bohaterów siebie, będzie to tylko jego indywidualne odczucie, które pozostając obce innym, w niczym nie naruszy jego poczucia prywatności. Być może niektóre fakty historyczne stanowiące tło mojej powieści nie będą do końca zgodne z tym, co mówią o nich podręczniki historii. Celowo jednak nie korygowałem ich przy pomocy źródeł. Celowo zależało mi bowiem przede wszystkim na tym, aby nie stracić autentyczności wspomnień, jakie zachowałem w mej dziecięcej pamięci. Z podobnych przyczyn zdecydowałem się nie weryfikować żadnego ze zdań ani pojedynczych słów pochodzących z języka niemieckiego, angielskiego czy rosyjskiego. Zanotowałem je w postaci zapamiętanej przez małego chłopca, który, nie znając dobrze żadnego z tych języków, zachował je we wspomnieniach, tak jak usłyszał, a następnie tuż po wojnie zapisał tak, jak potrafił. Często pewnie nie do końca poprawnie, ale nie chodzi przecież o to. Chodzi o atmosferę tych wypowiedzi. Fragmenty tych dziecięcych notatek znalazły się dziś w mej książce. Nie podpierałem się w niniejszej opowieści żadnymi obcymi materiałami, a właśnie tymi zapiskami, które prowadziłem od wczesnych lat powojennych.
Gdy tylko pozwalało mi na to okoliczności, chwytałem za pióro lub ołówek, starając się oddać wiernie stan ducha najpierw kilkuletniego, a potem już kilkunastoletniego chłopca. Myślę, że w toku tej opowieści udało mi się choć trochę spełnić własne marzenia, przekazując w spadku moim przyszłym czytelnikom ten ogromny bagaż przeżyć, doświadczeń i przemyśleń, widziany i pisany sercem dziecka, które jak tysiące jego rówieśników los wyrzucił z rodzinnego gniazda na wzburzone fale oceanu wojny. Po śmierci drugiego z rodziców, matki, gdy miałem niespełna siedem lat, los przeniósł mnie wraz ze starszym ode mnie o cztery lata bratem w zupełnie odmienne od dotychczasowego środowisko społeczne. Z biednej górniczej rodziny, z zadymionego zagłębia trafiliśmy jak do klimatycznego raju w okolicach Warszawy pod dom bezdzietnego, lecz dobrze sytuowanego wujostwa. W domu tym przez ponad trzy lata wychowywani byliśmy w duchu szeroko pojętego patriotyzmu społecznego, opartego na zasadach moralnych kultury Zachodu. Może to zabrzmi nieco patetycznie, ale nasze wzrastanie w tej rodzinie przebiegało pod sztandarem, na którym hasło Bóg, honor i ojczyzna nie były pustosłowiem. Wpajane mi przez te ponad trzy lata mego dziecięcego rozwoju zasady pozytywizmu społecznego, asertywnej postawy wobec otaczającego świata przyczyniły się w latach późniejszych do zachowania własnej tożsamości narodowej, religijnej i, co dla mnie najważniejsze, praktyczne pojmowanie nadrzędnej roli rodziny w strukturze państwa i narodu. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dzień wybuchu drugiej wojny światowej, to dla mnie już jako dziesięciolatka, który zaledwie ukoił żal po stracie obojga rodziców, wrastając w nową rodzinę, stanowił początek drogi przez mękę, dosłownie i w przenośni. Ledwie zacząłem pojmować hierarchię wartości w codziennym życiu, a już to, co dla mnie najcenniejsze, i rodzinę, i ojczyznę, traciłem w tragicznych okolicznościach.
Na przykładzie tej opowieści pragnąłbym uzmysłowić każdemu, kto zechciałby głębiej wniknąć w jej treść, jak niebagatelną rolę w kształtowaniu osobowości dziecka odgrywa okres między szóstym a jedenastym rokiem życia. Twierdzę tak na podstawie własnych odczuć i przeżyć, jak również doświadczeń rówieśników, z którymi los mnie zetknął. To z tego przedziału życia, życia pamięta się najwięcej. To w tym okresie rozwoju dochodzą do głosu wewnętrzne wzorce zachowań i zderzają się z bodźcami zewnętrznymi zarówno ze strony rodziców, jak i dalszego otoczenia. Jakże często rodzice nie zdają sobie sprawy z tego, że ogromny wpływ na psychikę dziecka w tym okresie mają ich wzajemne relacje. I te pozytywne, przepełnione wzajemną miłością, co dla dziecka stanowi wartość nie do przecenienia. I te negatywne, pełne napięć i niechęci i drastycznie zmiennych w czasie nastrojów. A młody organizm rośnie, rozwija się wszechstronnie i niczym gąbka wchłania w siebie wszystko, co wchłonąć zdoła, upodobniając się do rodziców, w części do dziadków, bo do kogoś innego być może. Obraz matki i ojca, jaki zostanie utrwalony w tym okresie w oczach dziecka, będzie przez niego podświadomie odtwarzany w dalszym życiu i konfrontowany w relacjach z osobami trzecimi. Należy więc uczynić wszystko, co możliwe, aby w tym okresie rozwoju wynik tych konfrontacji był zawsze dodatni dla rodziców. Jeśli tak się stanie, to o przyszłość dziecka, a także jego własnej rodziny możemy być spokojni. W tym momencie moich rozważań nasuwa się nieodparty wniosek. Im większą miłością otoczymy dziecko, tym więcej w dorosłym życiu będzie ono potrafiło przekazać potomności i tym bardziej stanie się odporne na przeciwności losu. Taka już jest siła miłości, bez której nie ma budowania trwałej i szczęśliwej rodziny, a tym samym silnego i budzącego szacunek państwa.
Lata okupacji hitlerowskiej i totalitaryzmu komunistycznego rozchwiały fundamenty postaw moralnych i norm społecznych, na których oparta jest współczesna rodzina. Należy przywrócić wiarę w konieczność jej umocnienia na bazie pozytywizmu społecznego, abyśmy jako naród, wchodząc w struktury jednoczącej się Europy, stanowili jak niegdyś u zarania dziejów chlubę tego kontynentu. Niech więc polska rodzina, dziedzicząc miłość, wniesie ją jako wiano w struktury europejskiej rodziny narodów. Zabrzmiało to może zbyt patetycznie, yy, wzmocnione w dodatku wielkimi literami, ale nawet patos stanowiący ramę cnoty służy jej chwale. Pewnej mroźnej zimowej nocy w połowie lat siedemdziesiątych jechałem służbowo pociągiem z Warszawy do Rzeszowa. Miejsce sypialne miałem na dolnym łóżku. Pozostałe trzy były jeszcze wolne, bo do odjazdu pozostały około pół godziny. Zmęczony położyłem się i wkrótce zasnąłem. Obudziłem się po dwóch godzinach jazdy pociągu. W przedziale panował niesamowity ziąb. Usiadłem, opuszczając nogi, i wtedy ujrzałem również siedzącego na łóżku naprzeciw mnie dobrze zbudowanego mężczyznę. Rozcierał sobie na przemian dłonie i przedramiona, to znów szyję i kolana. Po grzecznościowej wymianie zdań mój sąsiad wyjął z nesesera butelkę brandy i stukając znacząco w etykietę butelki powiedział: jeśli Napoleon nie użyczy nam swego kapelusza, to będziemy musieli pić z gwinta. <laughs> Nie musimy, odparłem. P K P dba o swych pasażerów. Zsunąłem się z łóżka i otworzyłem schowek kryjący podręczny barek. Wyjąłem zeń dwie szklanki oznaczone inicjałami P K P. Opatuliwszy się kocami, popijając brandy, przegadaliśmy kilka godzin aż do momentu, kiedy w drzwiach ukazał się konduktor, oznajmiając: zbliżamy się do Rzeszowa, przesiadka w kierunku Dębica, Tarnów, Kraków. Dziękuję, odparłem. No, Stanley, czas na mnie, powiedziałem i zacząłem się spiesznie ubierać. Nogi jednak jakoś dziwnie mi zmiękły.
Wskutek awarii ogrzewania wypiliśmy całą butelkę brandy, a Stanley jechał na pogrzeb swojej dziewięćdziesięcioletniej babci gdzieś w okolice Przemyśla. Poprzedniego dnia przyleciał ze Stanów Zjednoczonych via Amsterdam do Warszawy. Teraz w pociągu od momentu, kiedy przeszliśmy na ty, wyczułem, że przypadliśmy sobie nawzajem do gustu. Wpływ alkoholu sprawił, że w miarę upływu czasu malał początkowy dystans między nami. W dyskusji nie musieliśmy nawet osiągać konsensusu, ponieważ mimo tego, że podążaliśmy różnymi torami myślenia, zawsze dochodziliśmy do wspólnego mianownika. Opowiedzieliśmy sobie nawzajem własne koleje losu. Stanley, słuchając mojej opowieści, często z niedowierzaniem kręcił głową i kładąc lewą dłoń na moim ramieniu, prawą dotykał okolicy serca, mówiąc: ty musisz cała ta story pisowaty na bóg, ja teba dawamy wilka pomogaty, tylko ty musisz ty mene dostany wysylkować mail. Mówił tak sympatycznie, kalesząc polski i ukraiński język, że aż miłe ciepełko zalewało duszę. Nasze stare dzicka, kontynuował Stanley, mała znaty wojeńskie story, a polskie jako tebe mołodca ja szczęśliw poznakomył. Ty pro naszy polsko mołodco w Stany musisz tylko napisać Bóg. Tu maty moja kart na mail do Henderson and, and phone na Kalifornia, San Bernardino. To powiedziawszy, wcisnął mi w kieszonkę butonierki mój bilet wizytowy. Chciał koniecznie uzyskać mój adres, ale grzecznie mu odmówiłem, tłumacząc, że ja pracuję w przemyśle lotniczym i gdyby, nie daj Boże, coś mu się przytrafiło, a znaleziono by przy mnie twój adres, to zarówno ty i ja mielibyśmy poważne kłopoty. Pokiwał ze zrozumieniem głową. Sorry, yes, sorry, powiedział, poklepując mnie po ramieniu. Stanley miał zaledwie pięć lat, gdy wraz z rodzicami wyemigrował do U S A. Ukończył studia agrotechniczne na Uniwersytecie Stanowym Berkeley w Kalifornii. W okolicach San Bernardino prowadził plantację pomarańczy, a rodzinna posiadłość w starym mieście Henderson w Nevadzie była dla niego, jak się wyraził, a ja dobrze zapamiętałem, duża spokojna happy house.
Kiedy próbowałem dowiedzieć się, jak mam to rozumieć, wykonał jakiś bliżej nieokreślony ruch ręką i posmutniał nagle, przymykając powieki. Sorry, sorry, powiedział, wskazując palcem na cyferblat zegarka. Zrozumiałem, że czas nas już się skończył. Gdy pociąg wjeżdżał na peron dworca w Rzeszowie, Stanley, ściskając mnie za rękę, powtarzał: Ty, napisaty Bóg nam pseudo Henderson, okej? Na zaby... Niezabyty na, y, pisać na kart Kalifornia, okej? Okej, okej, odpowiedziałem i wybuchnąłem sam nie wiem czemu śmiechem. Kiedy już wysiadłem z pociągu, on stał w otwartym oknie, płacząc jak dziecko. Podbiegłem i jeszcze raz uścisnąłem jego wyciągnięte dłonie, wołając: ja, ja by ty Edward Henderson, okej? <laughs> Okay? Yes, okej! Odkrzyknął, a ja ruszyłem prawie biegiem do przejścia na drugi peron, ponaglany głosem z megafonu. Pociąg pospieszny do Krakowa przez Dębicę Tarnów stoi gotowy do odjazdu na torze. Do Stanleya nigdy nie napisałem, ponieważ w dość dziwnych okolicznościach utraciłem jego bilet wizytowy, o czym wspomnę w drugiej części mojej opowieści. Dzisiaj Stanley, jeśli jeszcze żyje, liczyłby sobie ponad dziewięćdziesiąt lat. Wypełniając jego prośbę, myślę, że tym samym spełniam w jakiejś mierze i własne marzenia, by przekazać w spadku mojej i naszej polskiej potomności ten ogromny bagaż przeżyć, doświadczeń i przemyśleń, widziany i pisany sercem dziecka, które tak bardzo pragnęło miłości. Zamieniając więc kolejno pióro na maszynę do pisania, a ten na komputer, wracam do przyszłości. Na tym kończy się wstęp. W następnym czytaniu rozdział następny Pod dymami Zagłębia. Zapraszam i żegnam się z Państwem. Do widzenia.